Witam Was ponownie. W dzisiejszym Smart4 przyjrzymy się temu oto HTC Wildfire Desire C. Naprawdę można się pomylić. Widać mocne podobieństwo do popularnego modelu Wildfire, ale w końcu obydwa to urządzenia z niższej półki cenowej. Mimo przynależności do takiego segmentu, Desire C nie sprawia wrażenia tandetnego. Okej, jest w całości wykonany z plastiku, ale to tworzywo naprawdę dobrej jakości, raczej niespotykanej w tej klasie. Wszystko jest bardzo dobrze spasowane, tylna klapka demontuje się bez oporu, a pod nią oryginalne czerwone wykończenie. Naprawdę, mały HTC od strony wyglądu zewnętrznego mógłby być wzorem dla innych tanich modeli. Można by się czepiać trochę zbyt płaskiego przycisku włączania blokady, ale nie wpływa ono znacząco na ergonomię. Spojrzenie na ekran dobitnie już niestety daje do zrozumienia, że nie jest to drogi smartfon. Rozdzielczość HVGA przy 3,5 cala oznacza niestety widoczne piksele. Kinomaniaków ten telefon na pewno nie zadowoli. Jasność i kontrast panelu są przyzwoite, ale przy patrzeniu na niego pod nawet mniejszym kątem jakość obrazu znacznie się pogarsza. Reakcja na dotyk jest za to bardzo dobra. Desire C daje użytkownikowi Androida 4.0 z tak lubianym interfejsem HTC Sense. I bardzo dobrze, ale niestety jego parametry często skutecznie ograniczają frajdę z użytkowania. Nakładka, choć okrojona, potrafi zwalniać przy większej liczbie zainstalowanych aplikacji. Przeglądając szybciej galerię, wiadomości czy kontakty uświadczymy nieprzyjemnych zacięć. Czasem nawet wyjście z galerii czy funkcji może zająć chwilę. No, ale czego oczekiwać przy 600 MHz procesorze? Potwierdza to test wydajności, lokując naszego malucha znacznie poniżej wielu modeli. W gry oczywiście pogramy i to nawet w prostsze tytuły 3D, ale musimy być przygotowani na klatkowanie i spadki płynności. Absolutnie dobrze będą chodziły pozycje typu Wściekłe ptaki. Lepiej jest z surfowaniem po sieci, zastosowane technologie łączności w połączeniu z odpowiednio zoptymalizowaną przeglądarką pozwoliły na całkiem komfortowe wyświetlanie stron www i dość szybkie przełączanie między podstronami. Jeśli nie przeszkadza Wam stosunkowo niewielki ekran, pod tym względem jest naprawdę ok. Wirtualną klawiaturę tak dostosowano do panelu, że wprowadzanie tekstu nie będzie stanowiło problemu. Teraz aparat. Ma 5 megapikseli, a więc ok, ale bez autofokusa i diody LED. Interfejs znany z innych HTC, ale też uszczuplony. Liczba choćby efektów została znacznie zredukowana. Jeśli zaś chodzi o jakość samych zdjęć, wyjdą zadowalająco tylko przy naprawdę dobrym oświetleniu. Wtedy osiągniemy przeciętny dla takiej matrycy poziom detali i ostrość oraz kolory. W pomieszczeniu, a tym bardziej po zmroku, czasem tylko cud sprawi, że coś dostrzeżemy na fotce. Wideo to skromne VGA, a więc nie ma o czym mówić, po prostu jest. Ale multimedialnie Desire C nie jest całkowitą porażką. Naprawdę dobre wrażenie zrobił na mnie player audio wspierający Beats Audio.
Reprodukuje przyjemny dla ucha, czysty dźwięk z ładnym podbiciem tonów niskich i wyraźnymi tonami wysokimi. Na pokładzie odnajdziemy również aplikację rozpoznającą utwory SoundHound oraz TuneIn Radio, mogące poszerzyć nasze horyzonty muzyczne. I oto cały HTC Desire C. Nie spodziewajmy się po nim sprinterskich osiągów. Pod względem wydajności to zdecydowanie dolna półka, a w połączeniu z relatywnie słabym ekranem nie jest to urządzenie, jakie można polecić zapalonym graczom. Brak też sporo aparatowi fotograficznemu. Ale mały HTC ma także mocne strony. Stylowe wykończenie z materiałów mogących spokojnie sprawdzić się w wyższej klasie. Przyjemny design i interfejs, nieźle działająca przeglądarka internetowa oraz dobrze brzmiący odtwarzacz. To atuty budżetowego modelu tajwańskiego producenta. No i na koniec prawdziwe zalety dla osób lubiących używać telefonu zgodnie z pierwotnym przeznaczeniem. Oferuje dobrą jakość rozmów, a bateria wytrzyma 3 doby.